Przed wojną był to jeden z najbardziej interesujących obiektów w regionie. Pałac w Wojanowie-Bobrowie powstał w połowie piętnastego wieku. Po wojnie służył jako ośrodek poprawczy, dom kolonijny czy P G R. Zdewastowana wieża, zniszczony dach, walące się balkony i rozgrabione wnętrze. Tak dziś można opisać ten zabytek.
Tam było elegancko. Tam w każdym pokoju był inny piec, kaflowy.
Chyba e, jego świetność skończyła się wtedy, kiedy zdjęto dachówkę. To myślę, że to były lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte.
Od przeszło dwudziestu lat pałac niszczeje. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku gmina sprzedała obiekt za symboliczną kwotę polsko-niemieckiemu stowarzyszeniu, które zobowiązało się przywrócić mu blask. Do tego jednak nie doszło. Wykonano jedynie niezbędne prace zabezpieczające.
Obiekt wewnątrz ma porobione stropy żelbetowe, które związały te ściany zewnętrzne i brakuje mu po prostu tego bardzo ważnego zwieńczenia w postaci dachu, odbudowy dachu właściwie i odbudowy też pokrycia nad wieżą.
W międzyczasie stowarzyszenie przestało istnieć, a właścicielką została Niemka będąca w jego zarządzie. Niedawno kobieta zmarła i toczy się sprawa spadkowa, która ma wskazać właściciela. Jak mówi wójt gminy Mysłakowice Michał Orman, jest to najlepszy moment do odzyskania zrujnowanego pałacu. W tym celu wysłane zostały już niezbędne pisma do konserwatora zabytków, K R S i Urzędu Marszałkowskiego.
Chcielibyśmy, żeby jak najszybciej ten pałac wyremontować, żeby on był kolejną wizytówką naszej gminy. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób, no to tu jest kilka rozwiązań. No, najprościej byłoby znaleźć, prawda, nowego inwestora, ale inwestora takiego, który będzie posiadał środki i będzie w stanie ten pałac jak najszybciej wyremontować.
Przykładów na to, jak zdewastowany zabytek może stać się atrakcją turystyczną, jest wiele. Nie trzeba szukać daleko. Zaledwie kilometr dalej znajduje się pałac w Wojanowie, który jeszcze niedawno był ruiną, a teraz jest najchętniej odwiedzanym pałacem w gminie Mysłakowice.